W zeszłym roku Polskę nawiedziła największa powódź od 1997 roku. ATLAS, nie czekając na władzę, uruchomił pomoc dla powodzian, wysyłając na teren dotknięte powodzią ponad 150 tirów z materiałami budowlanymi. Łączna kwota pomocy finansowej i materialnej wyniosła 7,7 miliona złotych. Właśnie jedziemy z drugą transzą pomocy na tereny dotknięte powodzią. Bądźcie z nami. Pomoc przekażemy na ręce burmistrza Lądka Zdrój. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, witam Panie Marcelu po raz kolejny w Lądku Zdroju.
Przyjechaliśmy z ostatnią transzą dostawy skierowanej dla powodzian.
Bardzo dziękujemy za tą pomoc wcześniejszą i tą. Rzeczywiście mnóstwo mieszkań już się odbudowuje. Na pewno farby, materiały wykończeniowe przydadzą się i ludzie będą mogli wrócić do swoich mieszkań. Ja chciałbym na Pana ręce złożyć takie podziękowania od mieszkańców Lądka Zdroju.
Dziękuję w imieniu firmy i właścicieli, że przekażę i dziękuję bardzo.
I proszę przekazać właścicielom. Naprawdę dziękujemy. To wielka sprawa.
Pomoc dla lokalnej społeczności najbardziej widać w takich miejscach jak świetlica w Trzebieszowicach. Udało nam się porozmawiać z jej przedstawicielką, panią Martą. Cześć Marta.
Cześć Marcel.
Widzę, że jesteście już po remoncie świetlicy. Widzę, że towar się przydał, który żeśmy dostarczyli. Były to duże ilości.
Gdyby nie wasza firma, to nasze podłogi nie byłyby jeszcze położone. Klej, który nam daliście i w ogóle pozostałe materiały, wszystkie tynki, zaprawy, przydały się każdemu. Mieliśmy już tutaj powodzie, była powódź w 97, ale nie było takich zniszczeń i tak wysokiej wody jak teraz. Dzięki waszej pomocy świetlica została już wyremontowana. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Ale przede wszystkim nie zapominajmy o osobistych tragediach ludzi dotkniętych bezpośrednio powodzią. Odwiedziliśmy z kamerą panią Stefanię. Dzień dobry, pani Stefanio.
Dobry panu.
Czy mogłaby nam pani opowiedzieć krótką historię, co się wydarzyło u pani?
Nie spodziewałem się takiej powodzi. Ja sobie przed powodzią zrobiłam remont. Okna, meble kupiłam. O, tutaj było tak ponad parapet. Tutaj też podłoga było, wszystko było robione i też wszystko trzeba wywalić, bo...
I na nowo podłogi, wszystko kładzie.
I od nowa wszystko na nowo, wszystko.
Gładzie, farby, wszystko od nowa.
Farby, wszystko, tak, tak. Także kapitalny remont.
Wiem, że już nic nie zabliźni tych ran i tego, co pani przeżyła, ale nasza obecna pomoc, którą dostarczyliśmy, myślę, że pani pomoże.
Tak, bardzo.
Są to tynki, gładzie, farby na wykończenie i na wyremontowanie.
Tak, bardzo, bardzo pomoże.
Pani Stefanio, dziękujemy bardzo, że mogliśmy pomóc i miejmy nadzieję, że szybko się pani uda wyremontować i wrócić do normalności.
To ja dziękuję wam. Też taką mam nadzieję, że na święto Bożego Narodzenia wrócę.
Woda już opadła, jednak dramat powodzian trwa dalej. Oni nas potrzebują, pamiętajmy o nich. Razem możemy więcej.